Hej, witam na moim kanale, to jest Vauxhall, czyli Opel Corsa. Zapraszam do oglądania. Dobra, słuchajcie, zacznijmy od bagażnika jak zwykle. To jest kluczyk, tak on wygląda. Trzy przyciski, zamykanie samochodu, otwieranie samochodu, otwieranie bagażnika, tylko odblokowanie, odblokowanie zamka. Duży znak Opla czy też Vauxhalla w U K. Tak widzicie, bagażnik nie jest może zbyt duży, ale całkiem przestronny jak na ten samochód. Ilość litrów widzicie na swoich ekranach. Ja Wam pokażę, co znajdziecie wewnątrz tego bagażnika oraz wymiary. Więc tak, jest tylko jeden haczyk, jedno żółte światło, moje ulubione, jakieś takie zaczepy z dwóch stron, podwójna podłoga, która jest hmm, bardzo słabej jakości, to jest taka, hmm, taki karton, sklejka. Jakby to położyć coś naprawdę ciężkiego, to mogłoby się to złamać, w mojej opinii, ale jest całkiem konkretnie wygłuszone. I zobaczcie, macie tutaj dziadostwo moje ulubione, ale gdyby dziadostwo wyrzucić, to macie, macie naprawdę miejsce na koło zapasowe, koło dojazdowe. To się naprawdę chwali. W mojej opinii tutaj nawet wejdzie pełnowymiarowe koło zapasowe, tak więc no to jest naprawdę duży plus. Bagażnik do rolety czy też półki jest wysoki na czterdzieści dziewięć centymetrów. Szerokość bagażnika to sto prawie dwa centymetry i długość bagażnika to tak maksymalnie do sześćdziesięciu sześciu i pół centymetra. Dobra, tyle jeśli chodzi o bagażnik. Idziemy pod maskę. Taka jedna uwaga, odkąd Opel zbratał się z Francuzami, to mam otwieranie maski z tej strony. Nie wiem, czy poprzednie Opel również miały z tej strony otwieranie maski, ale we francuskich to jest standard. Więc jeżeli jeździliście innymi Oplami, to dajcie znać w komentarzu. Mój ojciec ma Corsę B, a nie pamiętam z której strony było to otwieranie. Dobra, zerkam pod machę. Łatwe, proste otwieranie. Jest teleskop? Nie. Jest, jest kij, jest kij. Posłużę się ściągą. Zobaczcie, jest to jeden dwa benzynowy silnik.
E, o mocy nieznanej. Wszystko zobaczycie na swoich ekranach. Tak czy inaczej tutaj pokazują, że fuel consumption jest na poziomie pięćdziesięciu trzech M P G. To też widzicie w litrach na swoich ekranach. Dobra, tyle jeśli chodzi o maskę. Lecimy do środka. Dobra, wchodzimy do środka, sprawdzimy jak zwykle klamkę. Miejsca na palce jest wystarczająco, ale zobaczcie, ona tutaj cała tak sobie dygocze, czyli jest tak zwany movement, czyli taki standard we niemieckich samochodach. Otwieramy drzwi. Sprawdźmy jakość wykonania. So, górna część jest wykonana z twardego plastiku. Tutaj macie miękko, o dziwo, dziwne to jest dla mnie, dlatego że moim zdaniem ten miękki materiał powinien być na górze, a twardy powinien być tutaj. Mamy tutaj mały, naprawdę mały, wąski, krótki podłokietnik, który jest tak, o, słychać, że jest twardy pod spodem, taka może pianka dwa milimetry, to wszystko. Mały tutaj, malutki schowek, nie wiadomo na co. I kieszeń, która jest, można powiedzieć, że całkiem spora na napój, ale tutaj wąska na drobiazgi. Jeśli chodzi o siedzenia, są one takie zwykłe, proste, ale oparcie jest bardzo szerokie. Trzymanie boczne jest bardzo miękkie, przez co nie mam wrażenia, że ten samochód jakoś przytłacza i całkiem wygodne zagłówki. Dobra, wchodzę do środka. Teraz słuchajcie, jestem w Oplu Corsie i taka pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to bardzo jasna podsufitka, co jest moim zdaniem na plus, dlatego że pod szybie oraz całą resztę mamy czarną, górna jasna podsufitka z jasnymi boczkami, które wam za chwilę pokażę. I to wszystko sprawia wrażenie, że w tym samochodzie jest naprawdę jasno, jest, jest, nie jest, nie jest ciemno, przytłaczająco, czyli to mi się podoba. Okay, zacznę jak zwykle od ilości miejsca, potem pokażę wam widoczność z mojego punktu widzenia oraz całą resztę, co znajdziecie wewnątrz tego samochodu. Dla tych, którzy nie oglądają mojego kanału, zapraszam do subskrypcji. I już informuję o tym, że mam metr dziewięćdziesiąt trzy, siedzenie kierowcy znajduje się na najniższej pozycji. Zająłem prawidłową pozycję za kierownicą i nad głową mam, tak bym powiedział, na sześć siedem palców nawet, czyli całkiem ok. Jeśli chodzi o nogi, to zobaczcie, sytuacja wygląda w ten sposób. Mam naprawdę ogromną przestrzeń, ogromną z jednej, z drugiej. Tutaj tunel środkowy jest bardzo niski, jest twardy, ale dotykam nogą, czy też łydką miejscu, gdzie mam mięsień, tak więc wszystko jest ok. E, kamera znajduje się teraz na wysokości moich oczu i tak ja to widzę dookoła. To jest mój punkt widzenia. Teraz tak, słupki A są bardzo jakby zbliżone w tą stronę. Takie jest moje wrażenie, dlatego moim zdaniem utrudniają mi widoczność. O, tak jak to widzę, zobaczcie, tak nie za bardzo. Też to lusterko jest zdecydowanie za nisko i też o, mam taką, taką, taką drobną przestrzeń i jadąc to naprawdę no, zasłania mi tę widoczność, czyli to nie jest, nie jest na plus. Słupki A też są bardzo, bardzo szerokie. E, czyli kolejny minus. No jejku, ile tych minusów. No tak z zewnątrz wydaje się, że taki fajny samochód. No niestety w środku troszeczkę to, to się pogubiło. Ta fajność się pogubiła. Lusterka, obraz jest wystarczająco duży i poprawny w tych bocznych lusterkach, czyli to jest jedynie na plus. Podszybie tutaj wykonane jest z miękkiego materiału, to się chwali. Ekran środkowy, który jest ułożony pod takim kątem. Trochę mi to przypomina Hyundai'a Tucsona.
Kierownica jest wykonana z bardzo miękkiego, przyjemnego dotyku tworzywa. To jest na plus, jest oczywiście w pełni funkcjonalna, to jest kolejny plus. Od dołu tutaj delikatnie ścięta, ma to podkreślić jakiś tam powiedzmy sportowy charakter tego samochodu. Mm, tutaj mamy jedno pokrętło, reszta to jest dotykowe, za chwilę to uruchomię i Wam pokażę, jak to wygląda. Pod spodem mamy panel klimatyzacji ze fizycznymi przyciskami, to jest też na plus. Następnie mamy U S B zwykłe, mamy czytnik kart oraz, oraz gniazdo dwanaście woltów. Duża półeczka, która również może być ładowarką indukcyjną. Następnie kilka przycisków fizycznych, pięciobiegowa skrzynia biegów, <laughs> manualna, dwa miejsca na napoje takie hmm, średniej jakości, bym powiedział, bardzo płytkie oraz tutaj takie trzecie nie wiadomo na co. I mamy tutaj podłokietnik, który jest całkiem sprężysty. Można go przesunąć, uniemożliwiając korzystanie z jednego e, miejsca na napój. Można to otworzyć i w tym jest taki bardzo, bardzo malutki schowek. I to wszystko. I jeszcze schowek przed pasażerem, który jest dzielony na dwa, tak już typowo po Renault, że tak powiem. I takie też, no, niezbyt to ciekawe wygląda, moim zdaniem. Tutaj całość, jeśli chodzi o podszybie, wygląda naprawdę bardzo dobrze. Dobra, odpalmy ten samochód. Wirtualne zegary, to tutaj, że tak powiem, na plus. Bardzo proste, przejrzyste, brak paliwa, czyli standard. Tutaj mamy nasz multimedialny system. Możemy się połączyć z auto, Android, Apple Play i wszystkie, wszystkie funkcje ustawienia samochodu, kluczyka i tak dalej. Bardzo proste, przejrzyste i tyle. Jest nawet nawigacja i to się, to się całkiem chwali. Dobra, góra, tak jak mówiłem, jasna podsufitka, bez podświetlenia, daszki przeciwsłoneczne, brak jakiegokolwiek uchwytu, czy też brak jakiegokolwiek schowka na okulary i to tyle. Dobra, idę do tyłu. E, dobra, słuchajcie, jestem z tyłu i teraz zobaczcie, tak to wygląda. Nie siedzę sam za sobą, dlatego że gdybym usiadł sam za sobą, nie miałbym miejsca na moje nogi. Tylna część przednich siedzeń jest wykonana z miękkiego tworzywa, to jest na plus. Mnóstwo miejsca na nogi, na stopy. E, kanapa tak naprawdę wykonana na, przeznaczona na dwie osoby dorosłe, bądź też trójkę małych dzieci. Tutaj dwie osoby, jedno dziecko się na pewno nie zmieszczą. Tak to wygląda tutaj z tyłu, a jeszcze jakość drzwi, no to niestety całe drzwi są wykonane z twardego plastiku, łącznie ze tym podłokietnikiem. Nie wiem, jaka to jest dziwna taka oszczędność, żeby nawet tam zaoszczędzić. No i tyle. Jeśli, a nad głową tak na jeden palec. Jeden palec i to wszystko. Żadnego dodatkowego podłokietnika oraz nawiewów. No, taka klasa, <laughs> tak więc jest jak jest. Ok, i to tyle, jeśli chodzi o Opla czy też Vauxhalla Corsa. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim samochodzie, czy chcielibyście jeździć takim samochodem, bądź też jeździliście już poprzednią generacją tego samochodu. Ja jeździłem Corsą B, która tak naprawdę jest kompletnie całkiem innym samochodem od tego samochodu. Ten wygląda niby taki nowoczesny, ale trochę taki gdzieś tam plastikowy i to tak jeszcze zostało w tym Oplu taki właśnie taki chamski plastik miejscami.
No zależy kto co lubi. I już tak tradycyjnie, jak zwykle zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Ja już się z Wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Dbajcie o siebie i Wasze cztery kółka.